Siemaneczko, z tej strony Antek i witam Cię na już szóstym odcinku Skota. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że pod tym filmem i pod następnymi zbieram pytania do Q and A, które chciałbym gdzieś tam kiedyś w przyszłości nagrać. Nie przedłużając, rozpocznijmy rozgrywkę. Nie pamiętam, co robiłem w poprzednim odcinku. Eee... A, dobra. Idziemy do kanałów. Jesteśmy wyposażeni w tą broń. Czym ona działa? A, dobra, lewy przycisk myszy, dobra. Coś nie, coś pamiętam. Siema. A co, że już pogadaliśmy? Bo nie wiem. Idziemy. Wow. Ale ścięło. O! Siemano, kolego. Co masz dla nas? Aha. Aha, okej. Dobra, ale może tutaj mamy coś do zapamiętania, żeby wbić większy tam sobie, wiecie. Nie ma tu nic takiego? No dobra, no to płyńmy. Wow. Dobra. Płyńmy ku przygodzie. Powiem szczerze, yy... nie wiem, ta gra nie wciągnęła mnie jakoś bardzo mocno i nie będę ukrywał, że chciałbym już, wiecie, w jakiejś tam najbliższej przyszłości zakończyć tę serię. Kanały. O, siedzą tam. A, okej, ja się tu mogę poruszać. Dobra, możemy zagadać do niego? A, no strasznie, strasznie. Miał, miał. Nie ma przejścia.
No i co? A. Jakby... Hmm. Co mam zrobić? Nic tu nie mogę. Okej. Podejrzewam, że musimy gdzieś tam przejść i tam będzie jakaś wajcha. To... To wygląda podejrzanie, nie? Mogę już to zniszczyć? Wow, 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 wow. Holy... Wow. Ej. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że ja to zniszczę, wiecie. Mordo, mamy? Dobra, jesteśmy, płyniemy dalej. To mnie zaskoczyło. Dobra, to płynięcie wam przewinę, jeśli tu się nic nie będzie działo, bo coś poszło nie tak. Na ręczne otwarcie. Co, że tym łańcuchem? Czy ja mam ci jakoś pomóc? Gościu, chyba nie dasz rady. Żegnaj, momo. Przekażę. O jasna cholera. To jest jakieś, nie wiem, źródło... Nie wiem, główne miejsce, gdzie się chyba te rodzą.
Nie wiem, czy warto to niszczyć teraz, czy nie. Bo to pęcznieje. Boję się, że to zaraz wystrzeli. Wow, i to nas będzie gonić. A pamiętajcie, że nasza broń się przegrzewa. Więc jakby, no nie możemy jej dwadzieścia cztery na dobę używać. Gra jest taka bardzo intuicyjna, nie? Podchodzimy do czegoś i jeśli możemy na to wskoczyć, to raczej to jest dobra droga. Łoż. Co jest grane, nie? Wow, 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 dobra. Oj, super, dobra. Wow, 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 wow. Dobra, udało nam się. Cyk, zgincie. Dobra. Gdzie mamy iść? Nic tu nie widać, ej. Jakieś podpowiedzi, coś? Halo? Tutaj? Chyba też nie. Co jest grane? Ja wszedłem w to. Tu jest... Tu? Nie. A, Boże. To jest wojna. A sprawdzimy, może jest tu coś takiego do zapamiętania. Nie ma nic, dobra.
Tak, to można grać. Co to są za oczy? Co to w ogóle jest, nie? O, holy shit. Trzeba oszczędzać broń. Co? A, dobra. Nie możemy biegać sprintem przy nich. Wszystko? Ja normalnie mam ciarki na nogach, tu jest tak mrocznie, że wow. No nie, no z tymi giverami to jest... Nie mam pytań. Tu czy nie tu? Ej, tu, dobrze poszedłem. No i dalej są te oczy, nie? Człowiek chciał po cichu, no. Dobra, chyba musimy się dostać tam. Czy da się to zrobić po cichu, bez, nie wiem, aktywowania tych bombli? Ciekawe jak jest na, wiecie, na poziomie... Matko, te oczy. Jak jest na poziomie trudnym. Mm. No podejrzewam, że te zorki to nawet nie mogą na ciebie wskoczyć wtedy. Wow, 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 wow. Wow, nie, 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 nie.
Dobra, byłem słabo przygotowany. Na poziomie trudnym pewnie te zorki, no, są... Pewnie nie da się ich zabić. Znaczy inaczej, da się je zabić, ale my na pewno umieramy dużo szybciej. Dobra, one tu przyjdą. Dobra, oczyścimy sobie drogę. Okej. No dobra, przejdziemy tędy. Tak nie możemy, dobra. Wow. Wow. Dobra, bo... Jezu. To jest straszne. Na spokojnie, żeby nie przegrzać maszyny. W ogóle mam za głośno tę grę. Muszę sobie ją przyciszyć troszkę. Cyk i cyk. Dobra. Mm, to może kogoś spotkamy, z kimś pogadamy. Hello. Jezu, ej, te oczy to się robią coraz większe, nie? O! Będzie ciekawie. O, ale się zjeżyliśmy. Pomóż nam, młody. Czy my... Nie, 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 nie. Dobra, uciekamy. Musimy uciec, nasz kolega się zepsuł. O, wow, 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 wow. Dobra, wracamy do klasyki. Nie, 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 biegnij, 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 młody. No, go, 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 go. W którą stronę? Nie, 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 nie. Dobrze. Jezu, nie wiem, gdzie biegnę, nie? Nie wiem, czy biegnę w ogóle dobrze. Uff. Dobra.
Te spadną tu. Zdążymy, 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 zdążymy. Dobre. Ło, młody, go, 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 go. O, ale to zrobił. Kozak. Dobra, kto nam pomógł? Kto jest naszym wybawicielem? A najpierw ty, chłopaku, żyjesz? O. Przegrzałeś się, chłopie. Dzięki, gościu. Jakby to powiedzieć. Hmm. Nie mamy broni na zorki. Słabo. No dobra, o Jezus. Jest czysto, biegnijmy. Prawa wolna. O. Czy my się tu zmieścimy? A jak? Siemanko. Kim jesteś? Wow. Wioska na śmieciach, ale jakieś drzewko jest. A, dobra, myślałem, że będziemy musieli tam wejść, ale jak widać, yy, gra nas tutaj wyręcza. Co jest? Przypomnisz coś sobie? What?
Okej. czterdzieści procent. Hmm. Trochę mało. Nie wiem, yy, nie wiem, jak nam się to ma przydać w późniejszej fazie rozgrywki. Dobra, nie z tobą mieliśmy chyba rozmawiać. Tutaj sobie podrapiemy. Dobra, podrapaliśmy. Siemaneczko. Dobra, mamy iść na szczyt. O, tu jest coś do zapamiętania. Okej. Okay. Ej, co jest grane? No dawaj, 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 dawaj na szczyt, bo czeka na nas ten Baltazar. Dobra, to jeszcze nie szczyt. O! A jednak to szczyt. Siemano. Ej, ziomek. Okej. Jak ja mam niby... A. Powrót do klasyki. Ło, co? Patrz, ile tych kotów tu jest, tych, o których wam mówiłem w poprzednich w ogóle odcinkach, nie? Zdjęcie Clementine? Ale która to jest? Ta z czapką? Dobra. To niby do góry, tak? Okej. W ogóle jaka tu muza leci, nie?
Dobra, nie wiem, gdzie mamy iść. Mieliśmy... A, patrz, jakie są wskazówki generalnie od gry. Nie wiem, czy w ogóle jest sens, żebyśmy rozmawiali z tymi ludźmi tutaj. Chyba nie. Mm, mieliśmy się dostać na szczyt. To szczytem nie jest. Nie wiem, czy to dobrze, że tu weszliśmy w ogóle. To wygląda dość cywilizowanie. Co znajduje się za tamtym zakrętem? Tego dowiemy się w kolejnym odcinku, a teraz dziękuję wam bardzo, że zostaliście do końca. Zostawcie subika, łapkę w górę, dzwoneczek, który już można. I co? Oprócz tego filmiku wleci dzisiaj jeszcze jeden z tego względu, że wczoraj, czyli w sobotę, nie wrzuciłem żadnego, więc niedługo spodziewajcie się kolejnego materiału, ale już z innej gry. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć!